Cześć i czołem, witam na krótszym kanale. Gramy sobie w Doors Paradox. Ostatni odcinek tej krótkiej serii. Dlaczego ostatni? Bo chcemy ograć tylko dwoje drzwi. I tak się składa, że tutaj mamy jedno nieodkryte, tutaj mamy dwa nieodkryte i tu mamy dwa nieodkryte. Co znaczy, że jak ogram dwa, to zostaną wam trzy. Jakby ktoś kupił sobie grę albo gdzieś tam kiedyś kluczyk w jakiś sposób wyhaczył, no to żeby w 100% też wszystkim nie spoilerować kontentu z danej gry. Tak po prostu, no trzeba z wami też troszkę tak pogrywać, nie? Trollolololo. Ale żarty żartami. Zaczniemy sobie od mrocznych klimatów i ponieważ ja lubię Stranger Things, to będzie ostatnie drzwi z trzeciego rozdziału. Właśnie, pięknie, jest nawet zegar powieszony. Ej, to zdecydowanie jest jakieś chyba nawiązanie do Stranger Things. Albo Alicja w Krainie Czarów. Może coś takiego. Dobrze, co my tu mamy? Mamy tutaj ślimaka, który pełza sobie po pętli czasu. Ma budzika na plecach. Jest jakiś taki dzbanuszek, który emanuje jakąś taką mroczną energią. To jest fajna muzyczka, ja sobie ją zgłośnię. Szkoda, że w menu jest taka głośna, a tutaj trzeba dać na maksa. Pewnie nawet nie słyszycie. Jest dzbanek z możliwością chyba obracania stolika, jest jakaś teczka, tutaj papirus się chowa. Jest kryształ, który zaraz podniesiemy, kurtyna, a za kurtyną jakieś dziwne szachownice, coś dziwne, nie wiem, może przejdziemy do innego pomieszczenia, innego świata. Ciężko powiedzieć. Dobrze, zaczynamy od frontu. Na froncie pierwsze co widzimy, no to jest kluczyk, więc podnosimy sobie winding key, czyli klucz do nakręcania. Później mamy drzwi i tutaj mamy jakby możliwość otworzenia, ale one się nie spasowują, widzicie? Jakby to powinno być przesunięte wyżej, a to niżej. Albo, wiecie co, wydaje mi się, że w jakiś sposób jesteśmy w stanie obrócić te drzwi tak, że one się spasują wzajemnie i wtedy będziemy mogli to na pewno. To się obróci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wtedy te drzwi się bardziej spasują po linii prostej i wtedy te suwaki będą potrafiły się, bo teraz się blokuje o ten kant stalowy, a tak będziemy mogli je pootwierać. Ciekawy zamysł. Do góry widzimy, mamy kryształ, gem. Jest jakiś zegar z czymś, brakuje wskazówek, więc musimy znaleźć wskazóweczki. Dobrze, tutaj w takim razie nie widzę. Gdzie jest ten czerwony gem, który widzieliśmy? Tutaj jest. Więc zabieramy sobie gem, zrzucamy te latające podręczniki, żeby mieć dostęp do regału. I teraz tutaj nie możemy tego ruszyć, spoko. Każdą z książkę tutaj ponaciskamy, żeby zobaczyć, czy nie ma jakiejś ukrytej rzeczy.
Ten rząd nic nie wskazuje. Ten też nie i tutaj nic nie ma. Tak samo tej teczki nie możemy otworzyć, ani na dole tego papirusa, więc coś tu się musi ruszyć, jakiś mechanizm. Przejdźmy zatem dalej. Czy na górze coś jest? Nie dam rady tam zajrzeć. Nie ma co. Tutaj są podręczniki, nie? No dobrze, to przejdźmy do zegarka. Wskazuje nam wskazówki, tak? Ślimaczek się zatrzymał, nie wiedząc czemu. To wygląda, jakby zaraz wybiła jakaś konkretna godzina, widzicie? Czy ja tu mam coś nacisnąć? Nie, tu była strzałka, widzicie? On teraz się zaczął poruszać. Jak naciśniemy na ślimaka, to on się zatrzymuje, więc to jest jakby chyba może sposób właśnie, żeby zatrzymać go w konkretnym miejscu. No dobra, weźmy sobie dzbanuszek. Możemy go obracać. I chyba musimy tak go obrócić, żeby w jakiś sposób dopasować. A, okej, tutaj jakiś demon wyskakuje. Czyli teraz tak, mamy taki zębaty kawałeczek, więc obracamy. Tu mamy literkę D. W ten sposób, tak, trzeba obrócić tak, żeby on się tam złapał. Teraz tutaj mamy ten klawisz, to niech to zassie. Tutaj mamy środkowy palec i mamy ostatni element układanki bang. I dzięki temu ciśnieniu, które zebrało się w środku demoniczne, ujawniło nam mechanical part. Cokolwiek daje. Teraz przejdźmy sobie do regału, bo tu mi wygląda na to, że możemy to tu wsadzić. Winding key, nie. A to też tu nie pasuje. Dobra, czyli nie tędy droga, nie tędy droga. Być może tutaj ten mechanical part też nie pasi. Może tu, jako wskazówka zegara. Jako wskazówka zegara. Tylko taka dziwna. Ok, tutaj się świeci. Tu jest niespasowany. Tu jest niespasowany i tu jest niespasowany. Możemy tylko tu zostawić, no ale co mi to dało? Zapaliła się tylko jedna lampka. I ona jakby tutaj nam nic nie dała. Ślimak tutaj podszedł i się zbloczył. Dziad jeden. Tu jest chyba do nakręcania. O właśnie, musimy nakręcić dziada.
I dzięki temu dostaliśmy handle, czyli kolejny przełącznik, czy tam wajcha, dźwignia, którą możemy wsadzić tu i przesunąć. I regał nam spadł. Dzięki temu mamy dostęp do następnej części skryptu. I tu możemy... Drzwi do portalu. Mechanical part, kolejna część zegara. Dobrze, dobrze, dobrze. Przejdźmy sobie zatem jakoś tak, kurczę, tak sobie myślę, żeby screena jakiegoś wam fajniejszego zrobić, ale to może później. To chciałem otworzyć, ale to pewnie na końcu. Tutaj mamy ten mechanical part i on już dodaje nam 3. O, i tutaj ustawiamy w prawo i otwiera nam się... A to jak mamy ustawić? Czekajcie, tu jest kryształ, tu brakuje jakichś kryształów. Tu już nie możemy nic zrobić. Czy mamy jakieś sugestie na temat tego, jak to tam do góry ustawić? Tego już ruszyć nie możemy. Może musimy ustawić wszystkie na równi z danym elementem, żeby się po prostu te kryształy ujawniły? Nie. Tutaj mi czegoś brakuje. Tutaj musimy coś wsadzić. Nie wiem, czy możemy z powrotem ten zegar może zabrać. Wygląda na to, że jakiegoś mikroelementu nam tu brakuje. Musimy jeszcze szukać dalej. Szukajmy dalej. Tutaj te książki, latające elementy. To by wypadało. No, zapomniałem, że przecież kotary możemy otworzyć. No i tutaj co mamy? Mamy drzwi. O, zaginamy czasoprzestrzeń. I co mi to dało? Tam jest przejście do innego wymiaru. Coś musimy tutaj zrobić. A, ustawić na prosto. I mamy dzięki temu dojście do figurki. Po prostu. A czy teraz możemy tym ruszać? Nie, myślałem, że to jest jakaś zagadka, to po prostu trzeba ustawić na dobrej wysokości. No dobra, no to w takim razie do góry umieszczamy tutaj ten kryształ. <clears throat> I on się teraz będzie świecił, tak? Dobra, ty świecisz gdzieś tam w bok.
Jakoś tak dziwnie świecą. Czekajcie, tego jakbym dał tutaj, to on ustawi mi tam. Tego tu. I pyk. Jest magia kryształu. I tylko uchylamy zapadki. I drzwi są moje. A to jest ten kitku jest świetny. No nic, wchodzimy do środka. Dziwne. A, rozumiem, wykonaliśmy ostatnie drzwi z rozdziału trzeciego i to było jakby zakończenie, tak, zwieńczenie danego rozdziału, okej. Tylko to wtedy, powiem wam, powinno być tak, że po kolei trzeba wykonywać. W sensie, że jak zrobię pierwsze, to mogę zrobić dopiero potem drugie, potem trzecie, a nie, że ja sobie wybieram, jak mi się podoba. No dobra, no to w takim razie zrobimy sobie jeszcze Valley of Kings, żeby pokazać. A czy ja wam chcę pokazywać? A zobaczmy sobie tam już, dobra, to będzie ten dłuższy taki odcineczek. Valley of Kings, taki ładny tutaj drzwi razem z wodospadem, mamy jakieś kryształy, mamy dwóch królów z pięknymi złotymi koronami, rubinami. Także złote topory i jakieś nordyckie oznaczenia u podłoża tych drzwi, wrót wręcz bym powiedział. Mamy topór, który zabieramy ze sobą. No i mamy młot ze sobą. Teraz tak, cofamy się i przejdźmy sobie do tego mrygającego kryształu do góry. Nie da się. Tutaj mamy jakieś dwie runy. Na prosto chcę je ustawić. Literka, nie wiem, jakaś T.
Tutaj mamy dwa kryształy. Staff part, część laski. Tu jest kamień z literką E. Czy ja to mogę podnieść? Wygląda, jakbym mógł podnieść, ale się nie da. Ale dobrze wiedzieć, że kamień mogliśmy ruszyć, więc ja te kamienie będę musiał też poprzeklikiwać, bo się może okazać, że w miejscach, w których byśmy się nie spodziewali, będzie ukryty na przykład właśnie gem z jakimś takim pięknym runicznym oznaczeniem. Tak samo tu na pleckach też jest gem. Tutaj były gemy pochowane. Patrzę, czy jestem w stanie się tam dostać, ale wygląda na to, że nie. Czy do góry coś możemy zrobić? Na koronie możemy coś zrobić. Koronkę możemy poprzesuwać i dostajemy Violet Gem. I tą koronkę też możemy otworzyć. I dostajemy Green Gem, czyli zielony fioletowy kryształ oraz element fabularny. Rączek nie możemy ruszać. Tutaj też widzimy, że nic nie ma. Dobrze, patrząc po symbolach, tak, mamy symbol W, czyli to. Mamy symbol jakiegoś tam krzyża, czyli to. I mamy symbol pierścionka, złego pierścionka. Czy jeszcze mamy gdzieś ukryty jakiś symbol? Tu jest symbol W. I to. No i pięknie, odblokowaliśmy laskę czarodzieja, którą możemy tutaj... A, możemy kręcić tym dziadostwem, dzięki temu to opadnie na dół. I możemy tu umieścić teraz statyw na laskę. Dodać fioletowy gem, dodać niebieski gem, boże niebieski, zielony. I strzelamy laserem. I ciekawe, bo tym sposobem zamroziliśmy sobie wodospad. No to teraz za pomocą młota wiadomo, co trzeba zrobić. Stłuc to dziadostwo. No i mamy chyba ostatnią już zagadkę, która polega na pociągnięciu dwóch dźwigni, przeciążeniu tego tutaj skarbca i wychodzi nam skrzyneczka z małą tarczą. Małą tarczą. Gdzie małą tarczę można... Ja pieniądze bym chciał. Pieniądze jak zwykle mi nie pozwalają zabrać. A tarczę możemy umieścić tylko i wyłącznie w tym jednym miejscu.
A to musimy zabrać, przerzucić tu. A, to jest jakiś mechanizm. Czekajcie, a już wiem. Czyli to dajemy tu. Jakby to tu poumieszczać? Tego nie mogę tu umieścić. Okej, taka układanka, mniejsze na większe. I teraz tu mamy to największe. Teraz bym musiał zrobić, że to daję tu. Okej, teraz mamy tu większe, mniejsze, jeszcze mniejsze i najmniejsze. No i drzwi mamy otwarte. No i wychodzimy przez bramę. Zobaczmy sobie, jak wygląda ending tego rozdziału. Jak widać, endingu to nie było. No dobra, ending był tylko i wyłącznie w rozdziale trzecim. Dzięki wam wielkie za oglądanie tej krótkiej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała i widzimy się w innych materiałach. Cześć!